Cześć, to znaczy, a kuku, to ja, Naruciak, a to jest Ciumkaj loczki.
Hop, hop, hop.
No i po co marudzisz? Czemu marudzisz? Co marudzisz? Jest odcinek, bo nie mam co robić w domu. I nie zadawaj głupich pytań. To jest Ciumkaj loczki, a to jest dlaczego ja. Dzisiejszy odcinek jest głupi. Jest strasznie głupi.
Jesteś po prostu głupia.
Bo jest głupi ogólnie ten odcinek.
Nie krzycz!
Głupi, głupi, głupi.
I to ty jej wpajasz te wartości.
Jezus Maria, kobieto, uspokój się.
Jeżeli odcinek się wam spodoba, to dobrze. Chodźmy do odcinka, proszę, niech odrosną mi już włosy.
Nagle dokonują niewiarygodnego odkrycia. W chłodni w temperaturze minus dwudziestu stopni znajduje się Natalia wraz z Dominiką, córką nowej partnerki mężczyzny.
Matko Natalia, kochanie! Córeczko, co, co ci jest?
Hmm, ciekawe co jej jest!
Córeczko, co, co ci jest?
Pewnie to przez ten upał! Za mało wody w organizmie. Pamiętajcie pić przynajmniej dwa litry wody dziennie, to, to się opłaca. Bo nie jest zbudowany z Coca-Coli.
Michał, dzwoń na pogotowie!
Już dzwonię. Halo.
Kochanie! Myszko moja!
Tak. Proszę do nas przyjechać. Moja córka tutaj zemdlała w sklepie.
Ojeju!
Proszę przyjechać tam, gdzie zawsze. Tak. Z sosem czosnkowym.
Boże drogi, gdzie jest ta karetka?
Boże, stoją pod szpitalem.
Kilka minut później karetka pogotowia jest już na miejscu. Natalia nadal jest nieprzytomna.
Strasznie się boję Natalię. Czuję, że ogarnia mnie panika. Nie wiemy, jak długo dziewczyny były w tej chłodni.
Proszę wyjść z karetki, dobrze?
Ale to moje dziecko!
Ale proszę wyjść z samochodu.
Boże.
Boże drogi!
Wyjdź z karetki.
Skąd wy się tam w ogóle wzięłyście? Jak to się stało? Ktoś was tam zamknął? Powiedz mi!
Nie krzycz!
Po co krzyczysz?
Nie krzycz! Chciałyśmy schudnąć.
Schudnąć? To wy tam weszłyście z własnej woli?
Wait, wait, wait. It's time to start! Mój mózg chyba pominął jakąś ważną informację, która została powiedziana pięć sekund temu i puśćmy to jeszcze raz, Piotrek, proszę.
Chciałyśmy schudnąć.
A, schudnąć. <laughs> Okej.
Gdy Dominika powiedziała mi, że weszły do tej chłodni, żeby schudnąć, myślałam, że to mi się śni. Przecież to jest niebezpieczne.
Z tobą jest coś nie tak. Swoją drogą. Czekaj, muszę teraz puścić głową tak, żeby było, że tak patrzę w lewo. Patrzę w lewo. Czy ty czytasz z kartki?
Ale teraz nie myślę o tym. Chcę tylko, żeby ktoś pomógł mojej córce.
Dominiko, co ty wyprawiasz, dziewczyno? Nic ci nie jest?
Zostaw mnie!
Ech, te całe dzieci to nie lubią, jak się je dotyka. Strasznie dziwne. Mnie na przykład jak wujek Romek dotykał, to...
Dominika, powiedz mi, czy wy naprawdę weszłyście do tej chłodni, żeby schudnąć? Kto wpadł na taki pomysł?
To już chyba nie jest ważne.
Przeciwnie, to jest ważne. Chciałbym ustalić.
<clears throat> Chciałem to ustalić, które z dzieci jest największym debilem i gdzie rodzice popełnili błąd.
Przecież to czysty idiotyzm.
To nie idiotyzm. Mama zawsze powtarzała, że w niskich temperaturach się chudnie.
Słucham? Chyba musimy sobie porozmawiać.
Co ty im naopowiadałaś?
Nie pchaj mnie.
Czy ty jesteś zupełnie nienormalna?
Wow, główna bohaterko, uważaj, żeby ktoś nie pomyślał, że jesteś, nie wiem, zła.
Naprawdę powiedziały pani, pani dziewczynkom, żeby zamknęły się w chłodni?
No oczywiście, że nie. Są takie specjalne zabiegi kosmetyczne, gdzie niska temperatura powoduje rozpad tkanki tłuszczowej i się chudnie.
Czy ty się słyszysz?
Czy ty się słyszysz?
Nie krzycz!
Pomyliłaś się. Masz na myśli saunę i siedzenie w niej w temperaturze stu stopni przez około godzinę. Wtedy jesteś w stanie schudnąć akurat tyle, ile ważysz.
Moja Natalka ma dopiero dwanaście lat. Ona dojrzewa. Ona wygląda zupełnie normalnie.
Proszę. Proszę.
Spokój się, nic takiego się nie stało. Trochę zmarzły i tyle krzyku o to.
Szanowna pani, chłodnia to nie jest salon kosmetyczny.
Jakoś kurczaki w opakowaniach sobie tam leżą i nic się im złego nie dzieje.
Pięć minut później.
Michasia, może opowiesz mamie, jak się poznaliśmy?
Może nie dzisiaj?
Nie, nie, dokładnie e, pamiętam, jak to było.
Po co w ogóle to mówisz nawet? Skoro nawet mama powiedziała, że nie chce tego słuchać! Kogo to obchodzi? To nie wasze urodziny! What the fuck? What wytyfy. Tak było w scenariuszu.
Jak stanęłaś w drzwiach mojego sklepu, wyglądałaś idealnie. E, Od razu zwróciłem na ciebie uwagę. Perfekcyjne ciało, długie nogi, piękne włosy.
Z W. Idę do zlewu.
Po obiadku u babci.
Co ty masz na twarzy i co to za idiotyczne ubranie?
Daj spokój, to wygląda świetnie.
Świetnie. Masz natychmiast zdjąć te rzeczy i zmyć te mazidła z twarzy.
Przesadzasz. Zresztą tobie koloru na twarzy też by nie zaszkodziło.
Wow.
Koniec dyskusji, idziemy do domu. już.
Ale ja nie chcę, wolę jechać do taty i Iwony.
Słucham?
Dominika urządza jutro imprezę dla swoich najlepszych przyjaciółek. Ja też chcę tam być. Będzie mega impreza.
Jeszcze nikt, kto tak powiedział, nie był na mega imprezie.
Idziemy do domu, już.
A może zainteresowałabyś się w końcu tym, co ja chcę, co?
Na razie to ja za ciebie odpowiadam i decyduję. Idziemy do domu, koniec dyskusji. Zabieraj kurtkę.
Dominika jest moją przyjaciółką i moja mama tego nie zmieni. Inni też tak robią. Pożyczają sobie ubrania, potem robią zdjęcia i takie tam.
Ach, takie tam ludzkie rzeczy. Ludzie jedzą jedzenie.
Dlaczego zdjęcia Natalki są poodwracane? Kto to zrobił?
Jak to kto? Ja. Moje przyjaciółki przychodzą dzisiaj na noc i wolałabym oszczędzić im widoku takiego potwora.
Wow. Mocne słowa jak na czternastolatkę.
Natalko uważa cię za swoją najlepszą przyjaciółkę, a ty ją tak traktujesz? Ciągle wmawiacie jej, że jest gruba i brzydka.
Nie moja wina, że gówniara coś sobie ubzdurała. Ja nigdy nie mówiłam, że się przyjaźnimy.
Czemu ostatnio mamy do czynienia z tak wkurzającymi typiarami? W sensie naprawdę ostatnio to... to <laughs> te dokumenty przychodzą same siebie jakby. Polsce, czy ty masz problem do kobiet?
Natalka uwielbia cię, a ty ją tak traktujesz?
Co tutaj się znowu dzieje?
Co tu się?
Twoja córka to istna żmija. I to ty jej wpajasz te wartości.
Jezus Maria, kobieto, uspokój się.
Co? Czy wy nawet sztucznie popychacie palcem? Wiecie, jak się popycha? Popycha się tak, że ktoś spada na schody i sobie roztrzaskuje na przykład czaszkę, wylewa się krew, pryska. Jest takie oddalenie od góry, leci tak powoli kamera i ta kałuża krwi się tak roz...
Sorki.
Co ty tu wyprawiasz?
Zrób coś z nią, bo to jest po prostu nieprzemyślane.
Co ja wyprawiam? Dominika właśnie powiedziała, że podwracała wszystkie zdjęcia Natalki, bo nie może patrzeć na takiego potwora i wstydzi się jej przed jej przyjaciółkami. I ty na to pozwalasz do cholery? A może ty też się wstydzisz własnej córki, co?
Zaraz, poczekaj, Agnieszka, ja nic o tym nie wiem. Ale jeżeli to jest prawda, to ja sobie porozmawiam z Dominiką i przywołam ją do porządku.
Że co? Ty chcesz przywoływać moją córkę do porządku? Kpisz sobie?
No chyba chcę jej posprzątać pokój. Wydaje mi się, że o to chodzi.
Wy musicie zrozumieć, ty i twoja była, że w dzisiejszych czasach są trochę inne kanony piękna i trochę bardziej trzeba zwracać uwagę na swój wygląd zewnętrzny.
Uuu, dobrze, że jestem przystojny.
Że co?
Że to, że ostatnio Natalia, jak siedziała przed telewizorem, to obżerała się żelkami i chipsami. Chyba nie powiecie mi, że to jest normalne.
Nie?
Ja nie mam najmniejszego powodu, aby wstydzić się własnej córki. Natalia jest piękną, zdrową dziewczynką. Nawet gdyby ważyła tonę, to i tak nikt nie ma prawa się z niej naśmiewać.
Wiesz co, no, tona to jest dosyć dużo kilogramów akurat.
Ja po prostu chciałam, żeby ona się lepiej odżywiała. Przecież to jej nie zaszkodzi.
Ty jesteś po prostu głupia.
To jest gówno. To każdy bohater jest do dupy. Do dupy. Serio.
Jesteś po prostu głupia. Mylisz zdrowe odżywianie się z głodzeniem się, a to już na pewno nie jest zdrowe. Koniec tego, dosyć. Natalka więcej nie przyjdzie do tego chorego domu. Pakuj jej rzeczy. Czekam na torbę na zewnątrz. A ty lecz się! Dom wariatów.
O, w sumie gdybym miał takie tapety w salonie, to też bym normalny nie był.
Trochę później.
Chcesz jeszcze dowodów? Wystarczy? Wystarczy, rozumiesz, że już mi na nim nie zależy. <laughs> Pieprzony dupek. On mi zmarnował życie.
Eee, Piotrek, przewińmy proszę, okej.
Agnieszka, powiem ci, że nie wiem, co się między nami stało, co się popsuło, ale dziękuję ci za to, że trzymasz moją stronę. Jest to dla mnie bardzo ważne.
Michał, ale tak nie można.
Eee...
Ale co to w ogóle miało być? Przecież on jest z Iwoną i ją kocha, więc dlaczego mnie całuje, a ja mu na to pozwalam?
Możesz przestać zadawać retoryczne pytania, to już czterdziesty raz w tym odcinku.
Ale było tak jak kiedyś.
Czy ty jesteś chora psychicznie?
Najwyższy czas, żeby zakończyć tą sprawę, nie uważasz?
To nie twoja sprawa, co ja o tym myślę. Wynoś się stąd.
Oj, nie denerwuj się, kochana. Zrobią ci się zmarszczki. Chyba nie wierzysz, że on do ciebie jeszcze wróci.
Ona do niego wróci. To znaczy już to drugi raz na pewno się to stanie. Nie szukajcie w paru dokumentach nigdy drugiego dna, bo go nie ma. Nigdy, nigdzie.
Twoja Iwonka przyniosła mi to dzisiaj do gabinetu. Ponoć ty nie masz czasu, żeby zająć się tym osobiście i poprosiłeś ją uprzejmie, żeby poinformowała mnie, że składasz papiery o rozwód.
To jakaś bzdura, nigdy bym tego nie zrobił. I ty w to uwierzyłaś? Iwona, ty zaniosłaś Agnieszce te dokumenty?
Tak, oczywiście.
Ale dlaczego?
Stop. Jaki wy macie problem z tym mieszkaniem iks de? Czemu jakimś cudem kuchnia jest brzydsza od salonu? Kto to k***wa zaprojektował?
Mam ci pomóc.
Koniec tej szopki. Chcesz formalnie zakończyć małżeństwo, czy nie?
Aha, rozumiem. Życzę wam szczęścia, a mnie możesz pocałować w dupę. I nie myśl sobie, że rozwód będzie bez orzekania o winie.
Upsi.
I znowu później.
Chciałam być taka ładna i piękna jak one, tylko dlatego, że ty się nimi zachwycałeś. A pamiętasz, jak było u babci? Co to było za gadanie? Przyznaj w końcu, że wolisz je, bo są ładniejsze.
Natalia, usiądź, porozmawiajmy.
Nie, nie będę z tobą już dłużej rozmawiać. To i tak nic nie da.
<laughs> To, to dokładnie jak oglądanie tego dokumentu.
Jesteś śliczna. To, co się ostatnio wydarzyło, było ogromnym błędem.
Mam dość tego.
Czego masz dość? Jakby to, to nie jest odpowiedź na jego zdanie, w sensie...
Proszę, tu są drzwi.
Natalia.
A tu są kolejne.
Wow, wow, wow! A tam jest dach.
No i wygarnęłam tacie.
Ale mu wygarnęłaś? Fiu, fiu.
Wyglądał na przygnębionego, ale zasłużył sobie na to. Jeszcze trochę podtrzymam go w niepewności, ale potem wszystko będzie dobrze.
Tej, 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 młoda! Co za mind game!
Wie ile później.
Za wszystko dobre, co przed nami.
Wasze zdrowie.
Wow.
Po pierwsze, człowiek, nie ciało. A po drugie, to było dziwne. A po trzecie, co jest nie tak z tą typiarą z tyłu? Ku- Czemu ty tak na mnie patrzysz? Ty chcesz mnie wchłonąć, ukraść moją duszę? O co ci chodzi? Nie patrz na mnie. Nie patrz.
Przepraszam. Może panie by się dało zaprosić na drinka?
Bo już pijecie drinka. Po co wam kolejny drink? Wypijcie pierwszy, w sensie jeden.
No nie wiem, bo no, my jesteśmy razem.
Słuchaj, już jest tak późno, ja muszę lecieć. No zapomniałam, mam takie ważne spotkanie dzisiaj.
Ale to na co ty wyprawiasz?
Słuchaj, dasz sobie radę, zobacz, jest słodki.
Słodki. I stoi obok was. I was słyszy.
Często tu bywasz? Bo jeśli tak, no to chyba tutaj będę stałym klientem.
Wiesz co, to jest mój ulubiony bar, ale teraz samotnie wychowuję dwunastoletnią córkę, więc nie mogę zbyt często wychodzić z domu.
Dobry tekst na podryw.
Po kilku kolejnych drinkach.
Cudownie z tobą spędziłem czas.
Mi też się podobało.
A może nie? A może tego nie oglądajmy?
Rysiek jest super. Jak całuje. No dobrze, może nie mam zbyt dużego porównania, bo przez ostatnie trzynaście lat byłam z jednym mężczyzną.
Zadajesz retoryczne pytania przez cały odcinek, a teraz zadajesz jeszcze pytania sama sobie, tak? Like, co jest to nie tak?
Wiesz co, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
No wiesz, my dwoje jesteśmy dorosłe osoby, no to możemy się trochę pobawić.
Tak mówisz?
Mhm.
Czemu w każdym odcinku tych paradokumentów musi być jakiś podtekst seksualny? Jakby bez niego nie dało się zrobić odcinka. Ja naprawdę bym chciał zacząć zarabiać na YouTubie, słuchajcie. Jakby słyszałem, że są dobre pieniądze z tego YouTube'a.
To zupełnie nie w moim stylu. Ale wieczór i to, co nastąpiło później, to było po prostu cudowne.
A wiesz co nie jest cudowne?
Kolejnego dnia z rana.
Agnieszka, co się stało?
I ty masz czegoś pytać, co się stało? Iwona właśnie nagrała ci się na sekretarkę. To ona za tym wszystkim stoi, prawda?
Iwona jest strasznie mądra. Jak ten koleś. Strasznie mądra. Strasznie.
Przecież sama powiedziałaś, było fajnie.
Nic nie było fajnie. Pieprzony dupek.
Masakra, co? Ale mocno trzasnęła drzwiami, jeszcze obudzi twoją żonę z pokoju obok.
Chciałam jej pomóc. Przecież ona jest w takim stanie, że potrzebne jej było coś takiego.
Ja mam ochotę cię udusić!
U, duś, u, duś, u, duś.
Jeśli chcesz zrezygnować z tego, dla czegoś takiego.
Wiesz co? Lepiej byłoby, gdybyś się nie odzywała. Kompromitujesz się. A powiem ci szczerze, mam tego dość. Odchodzę!
O ja! Jak to?
Michał zerwał z Iwoną i mieszka sam. Agnieszka i jej mąż uświadomili sobie, że ich miłość nie umarła. Małżonkowie rozumieją się coraz lepiej.
Jak sobie przypomnę tą historię z Iwoną, to jest mi naprawdę wstyd.
No i tak no. Jak tam? Dobrze ci dzisiaj zepsułem dzień? To super. I jak tak oceniasz? Od jeden do dziesięciu. Jak ci zepsułem dobrze dzisiaj dzień? Przepraszam, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam was serdecznie w niedzielę na kolejny odcinek. No i zapraszam was również na mój drugi kanał, gdzie wrzucam dwa filmy tygodniowo już teraz. Jeden był we wtorek wrzucony, a kolejny jest jutro. Więc subskrybujcie kanał Boruciak, ponieważ zaraz tam jest milion subskrypcji. Bardzo zasłużony, bo to jest bardzo regularny kanał, ale są teraz tam filmy, dlatego reklamuję. Jak na razie trzymajcie się. Życzę wam miłego dnia, miłego życia i do zobaczenia w niedzielę. Pa, pa, cześć. Hej.